You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Troszkę strat również.
A Denis z tym?
Denis z Denisem, o.
Ale to, a to nie był, bo tam wiem, a co to była za zadyma tam, jak przy wejściu na arenie, bo tam zaczęli wszyscy w pewnym momencie po walce chyba
To znaczy, to bardziej chyba Tazy z Alberto. To coś tam i jeszcze Joseph był w tym wszystkim.
A. A. Ale nie, bo przed ich walką tam była spina, tam wszyscy wstali, patrzyli, nie wiem co to, nie, tam było też była jakaś afera.
Taka spina.
A Denis miał w Mediarumie z tym, z... Nie wiem, a jak ochrona się spisała, dała radę ich rozdzielić? Od razu coś tam jakieś doszło do jakichś rękoczynów, czy tylko pokrzyczeli na siebie?
No tak, no nie, w sumie nie. Oczywiście ochrona nie zawiodła, więc tak.
Pokrzyczeli na siebie.
No właśnie, co myślicie o tej spinie? Czy to jest...
Kurczę, czy w ogóle zacznijmy od tego, czy to jest okej, w sensie, czy chcemy wspierać i dawać pieniądze ludziom, którzy rzucają się na siebie, jakby nawet nie wiem, czy oni w ogóle myślą racjonalnie, w sensie, no kurczę, no to jest
Czy te dymy
Chyba
coś.
właśnie są robione pod kamerę i za kamerami nie doszłoby do tego, czy jak wy to widzicie?
myślą, chyba właśnie to jest nawet zbyt racjonalne. Nie wiem jak, może i by doszło, no bo też jakby wypada im już, żeby do tego doszło, no bo ludzie by im wypominali, jakby widzieli, że no nie dochodzi do tego. No jednak jest to zastanawiające, że nastąpiło to w Mediarumie. No tak, no Denis Labryga często wbiega we wszystkich, jest tam taką wschodzącą gwiazdą, jeżeli o to chodzi.
No właśnie, dużo kamer.
A co tu komentować? No to nie pierwszy, nie ostatni raz. No co się widzą, to wbiegają. No ostatnio jak byłem na tym face to face, to tam Szachta był, to też Denis do niego biegł. Jak były wcześniej, jak było konferencja, to też wbiegł i w Marconia to wbiegał w dwóch. Teraz chyba bardziej byśmy mieli co opowiadać, jakby byli w Mediarumie i by w siebie nie wbiegli, to by chyba bardziej było zastanawiające mimo wszystko.
Okej. A czy myślicie właśnie, że na ulicy, gdyby się spotkali gdzieś tam pod typową Żabką czy Biedronką, to tak, to czy wtedy wy tak do siebie wystartowali?
Bardziej dziwne. Hot doga razem, nie wiem. A coś tam było, że w Toruniu, tak? Że Denis Labryga był w Toruniu, że Denis Załęcki, że uciekał przed nim, jakieś takie plotki tam, takie wypowiedzi dawał. Może i by doszło, no ale myślę, żeby się nie chcieli spotkać. Wszyscy... Nie wiem, co by się stało.
No i pytanie, czy dojdzie do ich walki, czy wy...
Ja stawiam, że nie dojdzie.
Okej, to proszę, proszę, <laughs> wypowiedz się.
Ja stawiam, że nie dojdzie, albo nie, stawiam, że szanse są 50 na 50, albo dojdzie, albo nie dojdzie, no.
Chłopaki.
Znaczy ja uważam, że nie ma w ogóle szans Denis Załęcki. On to jest...
Ja też tak uważam, no.
Kurczę, no jeżeli Denisa jest w stanie znokdownować 80-kilowy facet, no to mówimy o Labrydze, który jest dużo wyższy i cięższy. No i bardziej umiejętności ma te dużo lepsze niż Denis, więc nie dojdzie ze względu na to, że Denis się po prostu, brzydko mówiąc, obsra.
No właśnie. No ale za dobre pieniądze, tylko
Ja też myślę, że nie należy patrzeć z punktu widzenia tego werdyktu, tylko tu wszystko jest możliwe i pewnie dostaliby gigantyczną kasę, no bo tu jednak Denis jest chyba Załęcki największą gwiazdą fejmu. Labryga wyrasta na taką drugą największą gwiazdę i myślę, że ta walka jest nieunikniona w przyszłości, a wynik tu nie ma większego znaczenia tak naprawdę, no bo tutaj jak wiemy dla Denisa nie ma przegranych walk, obojętnie co by się nie wydarzyło, on i tak powie, dokładnie, właśnie myślę, że w tej sytuacji również tak będzie, nie?
że jest, że albo wygrane, albo oszukane. <laughs>
A co by było, gdyby spotkali się gdzieś w plenerze? No myślę, że przybiliby sobie piątkę i...
Zjedli tego hot doga na stacji.
Zjedli hot doga. A to kto to był? To był Marcoń, czy kto to był w tym?
Pod Biedronką. Marcoń z kimś tam właśnie się umawiał,
Z ciosem chyba.
Kiedyś jeszcze.
tylko ktoś nie chciał przyjść.
Dzień dobry.
Marcin.
Ja Dawid z tej strony.
A dzień dobry, dzień dobry. Słuchamy.
Czy mógłbym coś powiedzieć, bo ja dalej tu na żywo oglądam. Tylko chciałem o tym no kolesi coś powiedzieć. Dałoby radę, poproszę?
Nie wiem, no chłopaków się trzeba zapytać.
Tak, proszę.
No, chodzi o ten telefon, co tam ktoś zadzwonił, jakiś koleś i chciałem tylko powiedzieć, że chyba mu życie niemiłe i mam nadzieję, że z trzech tam trener, drugi trener albo trzecia osoba, bo widziałem, że było rozłączone.
No szkoda czasu chyba na ten telefon.
Dobra. Pozdrawiamy.
Coś o jakiejś śmierci.
Nie. A już śmierci to też już nie będziemy o tym rozmawiać.
Ta, może też.
No. Dobra, lecimy dalej. Tutaj wrócę jeszcze do Mariusza Pudzianowskiego, ponieważ Denis Załęcki chce również walki z Mariuszem Pudzianowskim. Wiem, że ten Mariusz się ciągle przewija.
No to też chodzi o pieniądze. Po prostu Mariusz będzie miał duże pieniądze i każdy, kto jest z nim zestawiany, też będzie miał te duże pieniądze i każdy chce z nim zawalczyć. To myślę, że ta walka, no nie wiem, no Denis niech udowodni coś naprawdę w jakimś tam Nie, niech coś jeszcze wygra, niech coś jeszcze pokaże. No. Ta walka ostatnia, wczorajsza go nie przybliżyła na pewno do tego.
Właśnie, Aleks.
No ja myślę, że tutaj to jest dobry krok ze strony Denisa, dlatego że ta walka na pewno dałaby mu gigantyczną garzę, no bo każda walka Mariusza daje gigantyczne garze i myślę, że no wynik tutaj też nie ma większego znaczenia. No on tam zaczął już wymyślać, że może, że w MMA chyba, że to nie byłoby w MMA, tylko w K1 właśnie, nie? Więc no i że ma chyba lepszą stójkę nawet od Mariusza. Ale myślę, że no ta walka jest możliwa całkiem i on stoczył walki przecież i ze Szpilką, i z Omielańczukiem, z Wielkim Bu, no to czemu miałby nie stoczyć z Pudzianem tej walki, nie? No i wiecie, no wszystko jest możliwe, tylko kwestia jest ile zysku na tym będzie.
Przechodzimy do następnej walki. Bad Boy Filip Pątkowski. <laughs> Ocena walki.
To od razu zacznę od oceny, to ja daję 6.
Dobra. Aleks?
Dlatego, że te faule.
Mhm. Aleks?
Ja daję 9, mi się podobała ta walka, gdyby nie te faule, czekałem właśnie na to zakończenie tego, ale nie doczekałem się.
Ja dam <clears throat> tak z 8. Tutaj brakowało tego nokautu na Załęckim, żeby padł na dechy, tak konkretnie już nie wstał. Czekałem na to, życzyłem mu tego. Kurczę, spompował się niesamowicie. Już w tym pierwszym rzędzie widziałem i czułem jego oddech, jak oddychał. Tam po 10. minucie. Oczywiście jest to ciężka praca. Taka, tylko z drugiej strony on też te ciosy zadawał pojedyncze albo dwa na minutę, nie? Więc też się zdziwiłem ogólnie, jeżeli chodzi o sam fakt tego, że aż tak się bardzo spompował. Mam wrażenie, że w ogóle do tej walki się nawet nie przygotował. Nie pokazał nic nowego. No mówię, to jest kwestia jednego, dwóch ciosów na minutę wyprowadzonych. Usadził go tam, ale to jest kwestia po prostu różnicy wagi.